W sercu łowickiej ziemi, gdzie kolory tradycji tańczą z siłą stali, pojawiła się maszyna inna niż wszystkie. JCB 4CX PRO, bo drzemie w niej siła ludowych korzeni.
Witam Was serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Lipnica, powiat łowicki. E, Obecnie jesteśmy przed maszyną 4CX Pro w wersjach regionalnych. Dostarczyliśmy właśnie w tym momencie naszemu stałemu klientowi taką maszynę. Dominik, miło mi jest Ci po raz kolejny przekazać jak gdyby kluczyki do nowej maszyny.
Witam.
Powiedz mi tak z ciekawości, co Cię przekonało, jeżeli chodzi o e, tego typu malowanie, no bo to jest unikat, nie ma co tutaj ukryć.
Dziękuję bardzo. No jak jak wspomniałeś, znajdujemy się tutaj w powiecie łowickim i te barwy regionalne jednak trochę przyciągają, no.
No tak myślałem właśnie, to jest dużo. Ta maszyna, jeżeli mówimy tutaj o koparko-ładowarce, ona jest już dosyć mocno zakorzeniona w e, rynku polskim, bo my jako INTERHANDLER działamy na rynku e, polskim już od, osie- od e, 89 roku. Sprzedajemy cały czas, dostarczamy maszyny e, typu koparko-ładowarka do klientów. No i w tym momencie chcieliśmy jak gdyby zaakcentować e, tą taką e, stałość naszą na rynku polskim e, i z klientami mm, dostarczyć im maszynę nietuzinkową i taką, która jak gdyby łączy się z danym regionem. Tutaj mamy przykład właśnie maszyny 4CX, która jest w barwach regionu łowickiego, dzięki czemu e, no, czujemy tą tradycję. Ja myślę, Dominik, ty też e, nie, nie wiem,
No powiem ci, że nie myślałem, że tak pięknie wyjdzie, no.
dobrze to wygląda, prawda?
Dobrze to wygląda.
Te kolory, fajne połączenie. A powiedz mi tak z ciekawości, jak ona tak wjechała do ciebie, jak zareagowali znajomi, sąsiedzi?
No. No chyba były zaskoczeni. No i myślę, że zrobiła trochę roboty.
Podkreśla takie, nie?
Podkreślę.
Tutaj regionalne, regionalnego sznytu nam dodaje. Jeżeli chodzi o ten e, motyw łowicki, e, wy długo już, czy, czy, czy to miało jakieś znaczenie przy wyborze maszyny również?
No w sumie tutaj nasz region łowicki, no to od zawsze, od dzieciństwa, odkąd pamiętam, no to region łowicki, barwy takie y, typowo łowickie, wszędzie ten folklor, jak to mówią.
Mhm, mhm.
Y,
Tak, jesteście dosyć mocno związani z, z tą ziemią, prawda?
no jest ten nasz region taki typowo związany z tym łowickim.
No i super, że się trafiło, że mogliśmy dostarczyć maszynę, która jeszcze bardziej, że tak powiem, podkreśla i, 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 i czujemy tą, to, tą przynależność do, do społeczności. A powiedz mi, Dominik, tak z czystej ciekawości, bo rozumiem, tam rozmawialiśmy, że e, macie, poszerzacie swój profil działalności. Do czego w tym momencie akurat tą maszynę będziecie wykorzystywać?
Y, no bo ta maszyna jest już ogólnie większa, większe koła, y, Cięższe tereny prędzej wiedzie.
Tak, tak. Mhm.
No i moc większa jest też w tej koparce.
Mhm.
No i o czym tu można powiedzieć? O tym dual drive'ie. No bo jednak te melioracje, kopanie stawów będzie teraz trochę zwiększamy działalność i ten dual drive się przyda do jakiejś melioracji.
Tak. Dominik, dzięki, że mogłem jeszcze raz i dałeś mi tą przyjemność, żebym mógł być tutaj u ciebie i współpracować z tobą. Z tobą. Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję jeszcze raz i do następnego e, razu.
Również Ci dziękuję bardzo.
Mam nadzieję z kolejną taką.
No jeszcze znajomości się nie kończą i handle pewnie też nie.
Super. Dzięki bardzo za zaufanie. Dziękuję.
Dziękujemy.
JCB 4CX PRO. Drzemie w niej siła ludowych korzeni. Dostarczona przez INTERHANDLER, oficjalnego dystrybutora JCB w Polsce.